Zostaliśmy dzisiaj zaszczyceni przez, przez dwie kocie łapy. A. Dobra, nie będę jej ruszać, niech już tak zostanie. La La Land to musical z roku dwa tysiące czternastego. Kiedy to zleciało? Masakra. W którym za scenariusz i reżyserię odpowiada Damien Chazelle, a główne role w tym obrazie zagrali oczywiście Ryan Gosling i Emma Stone. Dwójka bohaterów, czyli Mia i Sebastian, to para marzycieli. On jest muzykiem jazzowym, a ona aspirującą aktorką. Para poznaje się przypadkiem i zakochuje w sobie. Czemu w sumie padło na La La Land, skoro to nawet nie jest ostatni film Damiena Chazelle'a? Ostatni jego film to był Pierwszy Człowiek, w którym też grał Ryan Gosling i w sumie jest to film, który też widziałam całkiem niedawno. Także już odpowiadam. Generalnie mam taką listę, którą nazywam listą wstydu, gdzie jakiś czas temu umieściłam nieco ponad sto tytułów. I to są różnego rodzaju tytuły. To są wielkie premiery ostatnich lat, jakieś filmy oscarowe, jakieś takie mega, uber, giga klasyki, które w sumie w teorii każdy prawdziwy fan kina powinien obejrzeć. Jak nie obejrzał, to wstyd i on nie powinien w ogóle nazywać się fanem kina i powinien wyjść i iść płakać w kącie. No ale z jakichś powodów to były filmy, których nigdy nie obejrzałam, bo nie wiem, bo było mi nie po drodze, bo, bo boję się oglądać tych filmów, bo na przykład będę ryczeć na nich jak jasna cholera, bo, bo nie mam po prostu humoru, bo chciałam je obejrzeć z kimś, bo po prostu zapomniałam, że taki film gdzieś był na mojej liście, no i, no i tak to po prostu jest. No i na tej liście właśnie znalazł się La La Land i zwyczajnie przyszedł na niego czas. Przy okazji tutaj mogę odpowiedzieć, dlaczego nie tutaj nie będzie recenzji Teneta i tak dalej. Jeśli ktoś przegapił historię o tym, dlaczego <laughs> niestety na razie Tenet się odwleka, no to zapraszam serdecznie do obejrzenia filmiku. Zastanawiałam się w sumie, dlaczego nie obejrzałam La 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 Landu wcześniej i obejrzałam go dopiero po Pierwszym Człowieku, ale myślę, że ma to coś wspólnego z problemem, jaki w sumie miałam z Whiplashem. To wcale nie znaczy, że Whiplash w mojej ocenie jest filmem złym, chociaż jak patrzę na jego ocenę, to myślę, że czeka mnie rewatch. Prawda jest taka, że w tym momencie, w którym obejrzałam Whiplash, byłam no nie w tym miejscu w swoim życiu i trochę myślę przez to tak naprawdę, przez filtr y, rzeczywistości, w której się znajdowałam, to Whiplash nie był dla mnie najlepszym filmem, bo po prostu źle mi się kojarzył. A ponieważ y, i Whiplash, i La La Land traktują o jazzie, chociaż La La Land w troszeczkę mniejszym stopniu, no to myślę, że to właśnie było powodem tego, dla którego, powodem tego, dla którego Cokolwiek. To był właśnie powód, dla którego obejrzałam La La Land dopiero teraz. No ale nieważne, jesteśmy tu i teraz, jest dwa tysiące dwudziesty, taki wspaniały rok, obejrzeliśmy La La Land, no i co? No i to jest naprawdę wspaniały film i tutaj myślę, że nikogo nie zaskoczę. Ogólnie to ja naprawdę kocham musicale i swego czasu żyłam w takim przekonaniu, oczywiście absolutnie błędnym, że w momencie, jeśli na tapetę wjeżdża musical, to ja od razu z automatu będę go kochać całym sercem i to będzie naj-, kolejne najwspanialsze doświadczenie w moim życiu. Tutaj case in point, dwa z filmów, które uważam za takie absolutnie top of the top i mają u mnie dziesięć na dziesięć i serduszko, to jest Upiór w operze i Moulin Rouge. I zdaję sobie absolutnie sprawę z tego, że ani Moulin Rouge, ani Upiór w operze to nie są jakieś, jakieś arcydzieła wszechczasów, bo im jestem starsza i więcej wiem o filmach, no to zdaję sobie sprawę z tego, że Upiór w operze to jest film, przy którym fani Broadwayu rwą sobie włosy z głowy i mają z nim wielki problem. Ale nie, to jest, to jest miłość. Ja tutaj nie oddam żadnych gwiazdek i, i absolutnie wara mi od tego filmu, bo to jest miłość moja nastoletnia i po prostu tak już zostaje. No ale niestety jeszcze na drugim końcu spektrum mamy takie filmy jak Nędznicy, jak Rent, jak Burleska, no bo koty wpadają tutaj w zupełnie inną kategorię. Jak ktoś nie widział mojej recenzji kotów, to serdecznie zapraszam. Oczywiście mówię o wersji kinowej, nie o wersji broadwayowskiej. Także biorąc pod uwagę te dwie skrajności, doszłam do wniosku, że moja kategoryzacja pod tytułem Wszystko albo nic jest po prostu słaba, ale myślę, że udało mi się wypracować jakiś tutaj wspólny teren i wreszcie, wreszcie znalazłam kategoryzację, która jest zadowalająca. Teraz, kiedy mówię, że kocham jakiś musical, to na ogół znaczy to dla mnie, że to jest musical, który wpada mi w ucho. Jeśli po obejrzeniu musicalu przez następne kilka dni będę miała w głowie chociaż jeden czy dwa numery, to znaczy, że to właśnie było to. A w La La Landzie mamy takie samograje i to w takiej ilości, że jestem absolutnie pewna, trafiliśmy na żyłę złota. To jest absolutnie to. City of Lights, Audition, Another Day of Sun, Start the Fire, mogłabym tutaj wymienić jeszcze naprawdę kilka utworów. To są numery, które, które zostają na dłużej i są po prostu no, wspaniałe, naprawdę. To, co zachwyca i komplementuje scenę muzyczną po prostu w doskonały sposób, to są kolory, na które decyduje się Chazelle. To są nasycone, bardzo żywe kolory, które no, z rozmysłem reżyser umieszcza w takich miejscach, że no, to nie może być przypadek i to tak podbija i buduje cały ten świat, nadaje mu takiego niesamowitego, magicznego wydźwięku. No, nie sposób tego nie kochać. Nie sposób nie kochać sceny, w której Emma Stone biega w tej pięknej, niebieskiej, chabrowej sukience, jej trzy koleżanki mają równie nasycone sukienki na sobie, czy nawet takie proste rzeczy gdzieś tam w tle, które tak naprawdę nie mają większego fabularnego znaczenia, jak fioletowe kosze na śmieci w jednej ze scen. To wszystko tworzy Naprawdę nieprawdopodobny, magiczny klimat La La Landu, któremu no nie sposób nie dać się porwać. Także piękna jest też historia dwójki głównych bohaterów. To jest piękna, nienachalna, ale też idealnie pasująca do całego wydźwięku musicalowego historia. I ona nie jest taka podkręcona do jedenastu jak w Moulin Rouge, w sensie on widzi ją i nagle cały świat się ściemnia, lecą fajerwerki, jest pięknie. Nie, nie jest tutaj tak do końca. Także przyziemność, codzienność, pragmatyczność i tak naprawdę naturalny postęp tego związku to jest rzecz, która dodatkowo podbija ten film po prostu jako film, nie do końca jako musical. Ona po prostu, ta relacja między bohaterami jest zwyczajnie prawdziwa, momentami aż do bólu. I to jest, to jest fantastyczny aspekt La La Landu również, kolejny, następny. Matko, kiedy to się skończy? Wiadomo, można mówić, że musicale są odrealnione, ale w tym przypadku ten element naturalistyczny to może nie jest do końca dobre słowo, ale ten element taki realistyczny jest bardzo dobrze zbalansowany z tymi momentami bajkowymi, sekwencjami, który jest, który jest naprawdę dużo i które są piękne. No, to się wszystko składa w taki idealnie zbalansowany twór, który mm, no, zachwyca. Cały czas zachwyca. Jestem, jestem zaskoczona, że, że jestem pod tak wielkim wrażeniem, chociaż nie, nie jestem zaskoczona. Spodziewałam się, że tak będzie. Ogólnie to bardzo ciężko mi się mówi o filmach, które są aż tak dobre jak La La Land, no bo wszyscy już powiedzieli na pewno wszystkie te rzeczy, które, które ja teraz mówię i to nie jest nic odkrywczego, także to jest tylko takie moja, taka to jest moja relacja na gorąco z obejrzenia La La Landu i no i, no i tutaj peany, kwiaty, konfetti, wszystko jest takie cudowne, no ale no, no nie będę ukrywać, ten film jest naprawdę, naprawdę wyśmienity. Także nie muszę chyba mówić, że film jest piękną laurką dla kina tej epoki, dla muzyki jazzowej, dla estetyki minionych dekad. No te piękne, zwiewne kiecki, omygy są cudowne. Także jest to jednak przede wszystkim film o pogoni za marzeniami i obu stronach tak naprawdę tej pogoni, o blaskach i cieniach, o dojrzewaniu, o podejmowaniu trudnych decyzji. Także w świetle tego wszystkiego zakończenie też mi się podoba, bo tak jak mówiłam wcześniej, ono składa się na taki bardzo realistyczny obraz tego, co czasami w życiu nas spotyka. I jest to wszystko bardzo naturalne, bardzo dobrze stworzone, bardzo dobrze zbalansowane. No nie wiem, co ja tutaj jeszcze mogę powiedzieć, żeby to było jakkolwiek oryginalne. No po prostu nie będzie. To będzie jedna z najmniej oryginalnych recenzji, jakie ja wrzucam na ten kanał. Że generalnie, chociaż pałam naprawdę ogromną sympatią do Emmy Stone, no to nie ukrywajmy, to jest film Ryana Goslinga. To, jak on ogarnął granie na klawiszach do tego filmu na takim poziomie, to jest po prostu coś, co rozwala mi absolutnie mózg. I jest mi bardzo smutno, bardzo przykro, że Gosling nie dostał Oscara za tę rolę.
No ale w sumie w tamtym roku dostał ją Casey Affleck za Manchester by the Sea, więc tutaj no ciężko byłoby to przebić nawet takim fantastycznym popisem, jak, jak właśnie dał nam Gosling, ale no mimo wszystko czuję taki trochę... Jestem rozdarta między tymi dwoma rolami i tym, która była lepsza. Ogólnie to im dłużej oglądam Goslinga w filmach takich jak Drive czy ostatni Blade Runner, to dochodzę do wniosku, że on jest naprawdę świetnym aktorem, chociaż postaci, które grywa w tych filmach, to są bardzo często milczące, wycofane, tajemnicze, męskie postaci. Są zupełnie inne od y, takiej roli na przykład w, jak była w Pamiętniku. I wcale nie mówię, że rola w Pamiętniku była zła, bo Pamiętnik też mi się bardzo podobał i ryczałam na nim jak powalona, ale mimo wszystko jednak dochodzę do wniosku, że te ostatnie role Goslinga są o wiele lepsze i, i chyba nie chciałabym, żeby on wracał do tego poziomu takich no, komedioromantycznych. Chociaż w sumie, jak się nazywał tamten film z, ze Steve'em Carellem, który też mi się bardzo podobał? Czy tam nie grała też Emma Stone? Także strukturalnie, jeśli chodzi o La La Land, to nie mam się absolutnie do czego przyczepić. Ani fabularnie, ani muzycznie, ani montażowo, no ani nijak i wow. Także ogólnie biorąc to wszystko pod uwagę, w dalszym ciągu waham się z oceną tego filmu, bo na dzień dzisiejszy po tym jednym obejrzeniu La La Landu dałam mu osiem na dziesięć. Ale czuję, że jeśli obejrzę go jeszcze raz, albo będę się nad nim bardziej zastanawiać, to na pewno ta ocena podskoczy i będzie to za jakiś czas na pewno dziewięć na dziesięć. A czy ten film ma szansę dostania u mnie dziesięć na dziesięć? Hmm. Właśnie nie jestem pewna, bo chociaż mam wrażenie, że opisałam ten film jak powtórne przyjście Mesjasza, to gdzieś tam minimalnie czegoś mu zabrakło. Nie ma tego, tego czegoś, co zostawiłoby mnie absolutnie rozbitą emocjonalnie, absolutnie zniszczoną pod względem technicznym. To nie jest tak, że ten film otwarł mi oczy i nigdy w życiu czegoś takiego nie widziałam. A to są takie elementy, które warunkują to, że ja daję zasadniczo filmom dziesięć na dziesięć. Więc jak na razie niech będzie film La La Land zostaje u mnie osiem na dziesięć ze wskazaniem na dziewięć na dziesięć przy jakimś rewatchu. I mówię absolutnie poważnie. A co będzie potem? Może jeszcze dojrzeję, może nauczę się jeszcze czegoś o, o jazzie i ten film absolutnie mną zawładnie i to będzie mój nowy, ukochany, ukochany arcydzieło dziesięć na dziesięć. Zobaczymy. Bardzo ciężko się ocenia, ocenia właśnie takie filmy, które są takie bardzo dobre, bo chciałoby się im wszystkim dać dziesięć na dziesięć. Nie chcę temu filmowi z rozpędu dawać jakiejś mega wysokiej oceny, bo, bo mam wrażenie, że po prostu muszę się tak naprawdę z tym przespać, muszę to wszystko jeszcze przeanalizować, wrócić do tego filmu i tak naprawdę wtedy za jakiś czas, jak to się uleży, to będę w pełni myślę, przekonana co do ostatecznej mojej oceny, ale film jak najbardziej polecam. Podejrzewam, że wszyscy go już widzieliście i że ja jestem ostatnią osobą na planecie, która nie widziała jeszcze La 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 Landu, ale cieszę się, że to zrobiłam, więc jeśli gdzieś tam ktoś z Was nie widział tego filmu albo widział go dawno, to myślę, że spokojnie można sobie, można sobie go puścić i odprężyć się, relaksować i dać się porwać temu wspaniałemu spektaklowi zaserwowanemu nam przez Damiena Chazelle'a. Naprawdę, szapoba. Czekam na kolejny film. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie kolejnej recenzji w moim wykonaniu. Jeśli podoba Wam się to, jak opowiadam o filmach, nawet jeśli opowiadam tak chaotycznie, jak w przypadku La La Landu, to gorąco zachęcam do subskrybowania mojego kanału, zostawiania komentarzy, lajków, ale też odwiedzenia moich pozostałych social mediów, żeby być na bieżąco ze wszystkim tym, co dzieje się na tym kanale. No i co? Do zobaczenia następnym razem.